W Górach Izerskich, na Izerskiej Łące, znajduje się schronisko Chatka Górzystów. Dziś to samotny budynek, ale niegdyś znajdował się pośród innych domostw nieistniejącej już wsi Gross Iser. Schronisko było jednym z najmłodszych budynków we wsi, zbudowanym w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, jako nowa szkoła. Po wojnie niemieckich mieszkańców wysiedlono, a z racji nadgranicznego położenia wsi zrezygnowano z jej ponownego zasiedlania. Dziś niemal nie ma śladu po kilkudziesięciu kompletnych gospodarstwach, które zniknęły w nie do końca jasnych okolicznościach, gdy teren ten był strefą zamkniętą w okresie P R L. Pewne jest to, że wieś była niemal kompletna jeszcze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, co uwieczniono na lotniczym zdjęciu tego obszaru, a z opowieści porucznika Wojsk Ochrony Pogranicza Czesława Badowskiego wynika, że w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym domy były już rozebrane do poziomu fundamentów. Dziś te resztki fundamentów i budynek schroniska to jedyna pamiątka po dawnej wsi.